Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku u mnie na kanale i stwierdziłam, że dzisiaj nagram sobie film, jak wygląda modeling w Korei. I porozmawiamy sobie, jak wygląda mieszkanie w Korei, jak wygląda agencja i tego typu różne sprawy, także zapraszam Was do odcinka. Tak więc na pierwszy ogień idzie mieszkanie. Zacznijmy od tego, że jeżeli ktoś z Was jedzie na taki kontrakt jak ja, dwu-, trzymiesięczny do Korei, no to będzie zazwyczaj mieszkał w mieszkaniu od dwóch do sześciu osobowym. No i taka kolejna ciekawostka, zazwyczaj mieszka się, jeżeli jesteś dziewczyną, to mieszkasz z samymi dziewczynami, a jeżeli jesteś chłopakiem, no to mieszkasz z samymi chłopakami. Nie spotkałam się jeszcze z tym, żeby na przykład dziewczyna jakaś mieszkała z jakimś chłopakiem. Nawet taka kolejna ciekawostka, e, znałam taką jedną parę, która przyleciała do Korei, no i niestety nie udało im się za bardzo, żeby mieszkali razem, chociaż już są bardzo długo w związku i on jest modelem, ona jest modelką, nie mogą po prostu mieszkać razem, a są w tej samej agencji. Wielkościowo te mieszkania, nie wiem jak Wam to opisać, ponieważ nie są jakieś tam bardzo małe. Oczywiście jeżeli dziewczyny mieszkają na przykład w trójkę w jednym mieszkaniu, no to to mieszkanie nie będzie za bardzo duże, ale jeżeli tak jak ja mieszkałam w mieszkaniu sześcioosobowym, no to to mieszkanie już było w miarę spore. Na moje mieszkanie przypadała jedna toaleta i zazwyczaj jest tylko jedna toaleta, także trzeba się tym podzielić, trzeba e, uzgodnić z swoimi współlokatorami, kiedy idziesz do toalety, kiedy się myjesz i w ogóle i jakie masz potrzeby korzystać z tej toalety, no żeby po prostu nie było kłótni, bo jak byłam w Grecji, to tych kłótni było całkiem sporo. E, także tak to wygląda. Znam też osoby, które na przykład wylatywały do Korei aż na rok i wtedy mają mieszkanie jednoosobowe, e, po prostu, no bo jak już pracują tam rok, no to stać ich na to, aby takie mieszkanie utrzymać i zazwyczaj na takie dłuższe kontrakty lecą już osoby, które są pewne po prostu, że będą zarabiały. Jeżeli chodzi o pokoje, to wygląda to tak, że zazwyczaj się mieszka w pokoju z kil- kilkoma osobami, na przykład w trójkę albo w dwójkę. Ja taki pokój miałam na początku, że mieszkałam z jedną dziewczyną w dwójkę w jednym pokoju, ale niestety chciałam po prostu mieć swoją własną prywatność. Nie wiem jak Wy macie, ale ja po prostu nie jestem osobą, która chciałaby mieszkać w pokoju z kilkoma osobami, nie umiem zasnąć, dużo rzeczy mnie rozprasza, nie mam jak się uczyć, a uczę się angielskiego. No i po prostu chciałam mieć swoją prywatność, także miałam pokój jednoosobowy, ale był to naprawdę wyjątek, no i przez to musiałam troszkę więcej płacić. I to jest bardzo normalne, bez żadnych wyjątków, jeżeli mieszkacie sami, no to już się płaci troszkę za to więcej. Jeżeli chodzi o takie rzeczy jak proszek, płyn do naczyń, wiecie, środki czystości, to moja agencja akurat nam to zapewniała i nie było w ogóle problemu, co sama się zdziwiłam, powiem Wam szczerze, bo myślałam, że po prostu Za moje pieniądze idę sobie do sklepu i kupuję takie rzeczy, czy papier toaletowy, czy coś w tym stylu, ale akurat moja agencja to nam zapewniała i to było bardzo w porządku, serio, i te proszki były bardzo dobrej jakości, także nie miałam się o co bać, ani nic, ale wiem, że niektóre agencje po prostu tego nie zapewniają i jest to też normalne, także to już zależy, ale tak było u mnie w agencji. Kolejną sprawą są znajomi w mieszkaniu. Posłuchajcie, zazwyczaj w każdej agencji i chyba na każdym kontrakcie modelingowym, jakim się spotkałam i jak rozmawiałam z moimi koleżankami, nie wolno zapraszać znajomych do domu. Ani z innych agencji nie wolno, ani takich, których poznacie w danym kraju. Po prostu jest to niedozwolone i nawet zazwyczaj wisi karteczka w mieszkaniu, że proszę zapraszać, nie zapraszać znajomych do mieszkania. Dobra, przechodzimy do kolejnego tematu i jest to agencja. Jak wiecie, w Polsce my należymy do naszej matki agencji. Modele albo modelki mają swoją matkę agencję, która się nimi opiekuje. Ale lecąc do Korei, lecimy do kolejnej agencji, która także się nami musi zaopiekować, ale w tym właśnie kraju. No i ta agencja wygląda to tak, że macie z nią cały czas kontakt, codziennie chodzicie do tej agencji, macie kontakt z bookerem, bookerką, którzy się Wami opiekują. Jest to kontakt zazwyczaj na WhatsAppie albo na jakiejś grupie na Facebooku, jest to w miarę normalne. Jest to taki nasz kompan do życia w Korei, który nam cały czas pomaga, a agencja służy do tego, aby nam załatwiać pracę, castingi, no i w pomocy w pracy, żeby nam załatwić menadżera albo bookera, który pojedzie z nami do pracy i będzie nam pomagał, ponieważ Koreańczycy za bardzo nie potrafią angielskiego i jest się ciężko po prostu z nimi dogadać. No i tak po prostu się stało, że zazwyczaj modelki jeżdżą z menadżerami albo bookerami do pracy. Agencja też jest po to, aby nam pomagać, jeżeli coś się dzieje, jeżeli coś, no wiecie, nam po prostu nie pasuje w pracy, czy no czujemy się jakoś, wiecie, źle, czy potrzebujemy iść do lekarza, to zawsze możecie z taką agencją porozmawiać. Agencja też chce pomóc osobom, którzy są pierwszy raz na przykład w Korei na nowym rynku, aby się odnaleźć, uczy nas pozować, chodzić, jak chodzić w danym kraju. Także tak to wygląda z agencją. Ale to jeszcze nie koniec, jeżeli chodzi o agencję. Kolejną taką ciekawostką jest to, że dostajemy kieszonkowe. No bo przecież jasne jest tym, że nie każdego stać po prostu i nie każdy ma takie pieniądze na życie dwu-, trzymiesięczne w Korei. No i co tydzień, załóżmy w piątek, co tydzień dostajemy kieszonkowe na życie. No i kolejną sprawą jest to, że agencje w Korei są zazwyczaj mniejsze albo większe. Ale musimy o tym pamiętać, że to, że jakaś agencja jest mniejsza, to nie znaczy, że jest gorsza.
No już w całym moim życiu modelingowym naprawdę przewinęło się wiele agencji, o których słyszałam. No i jest różnie, ale po prostu jeżeli agencja jest mniejsza i lecicie do niej na przykład do Korei, czy do Chin, czy do Hiszpanii, nie zrażajcie się tym, bo zazwyczaj te agencje są całkiem spoko i także można tam zdobyć pracę. Także jeżeli słyszycie, że ktoś leci na przykład do wielkiej agencji, a ktoś leci do jakiejś mniejszej agencji na przykład w Korei, to nie znaczy, że ten, co poleci do mniejszej agencji, to źle się tym ta, na, tam nim zaopiekują. Oj, przepraszam. Że źle się tam nim zaopiekują, czy coś w tym stylu. Nie, naprawdę, wygląda to całkiem podobnie i nie ma co się tym zrażać. Kolejną sprawą, którą chciałam omówić, są castingi, no bo jest to taka nasza rzecz codzienna. Codziennie modelki praktycznie na kontrakcie chodzą na castingi. No jeżeli im się uda zdobyć te castingi, bo oczywiście przed tym, zanim pójdziemy na castingi, tak jakby pracodawca musi nas sobie wybrać ze strony internetowej agencji, czy te dane osoby chce, czy na przykład jest Zuza, Ola, Julka. I on powie, że chce tylko Julkę i Olę, a Zuza, no na przykład, no tym razem nie, bo coś mu tam nie pasuje. Także codziennie mamy praktycznie castingi i wygląda to tak, jak Wam wcześniej wspomniałam, że mamy kontakt na WhatsAppie albo na Facebooku, na Messengerze. No i jest to tak, że codziennie wieczorem, u mnie w agencji było tak, że wieczorem, ale wiem, że w niektórych agencjach jest na przykład o szesnastej, a u mnie było o godzinie osiemnastej, dostawaliśmy grafik na kolejny dzień. I wygląda to tak, że po prostu na przykład miałyśmy grafik całej naszej agencji, to znaczy wszystkich modelek i modeli i mogłyśmy sobie zobaczyć, czy na przykład taka Julka sobie dzisiaj, na przykład jutro pracuje, przepraszam, czy na przykład Oliwia jednak jutro pracuje, albo czy dziewczyny mają w ogóle castingi. No i zazwyczaj było to tak, że po prostu sobie sprawdzałyśmy i wiedziałyśmy na przykład, kto o której jest w stanie i byłyśmy sobie w stanie rozpracować na przykład, dobra, to ja wstanę jednak godzinę szybciej przed nią, bo ja będę potrzebowała więcej czasu na toaletę, a ona na przykład mniej czasu potrzebuje. I zazwyczaj tak robiłyśmy, ale udawało nam się, naprawdę nie było z tym kompletnie problemu, żeby się wyszykować, bo na przykład było tak, że moje koleżanki lubiły e, myć włosy wieczorem, a ja na przykład jestem z tych osób, które kochają myć włosy rano, e, ponieważ no, ja potrzebowałam przy nich więcej pracy i takie też było założenie mojej agencji, że powiedzieli mi, że muszę codziennie rano jednak myć włosy, bo są kręcone i po prostu się, wiecie, e, tak wygniacają i nie robią się te ładne loki, także codziennie rano musiałam myć te włosy. No i co, tak to wygląda właśnie z tym grafikiem, że dostajemy ten grafik i po prostu codziennie wieczorem wiemy, co nas czeka na jutrzejszy dzień, ale musimy też o tym pamiętać. Oj, yy, krzesło mi skrzypi, przepraszam. Yy, musimy o tym pamiętać, Em, że nie zawsze jest tak, że jak dostajemy grafik, to my wiemy, że na przykład jutro akurat mamy od dziesiątej do szesnastej zajęty czas i nic się na pewno jutro nie wydarzy. No niestety tak nie jest, bo często tak bywa, że na przykład kończycie pracę, o, znaczy pracę, castingi o szesnastej, siedzicie sobie w domu, oglądacie jakiś serial i jecie sobie chipsy, a dzwoni do Was agencja i mówi, że za pięć minut musicie być w agencji, no bo niestety, ale macie dwa castingi przypadkowe, które się trafiły i musicie na nie iść. I niestety jest tak, że musicie się szybko zebrać i iść do agencji, także musicie być na wszystko gotowe. No i niestety tak wygląda życie modelki, że jest pełno niespodzianek i trzeba być na wszystko gotowym. Na takie castingi zazwyczaj jeździmy autem. Są to takie w Korei duże auta, e, do których się zawsze wsiada i się siedzi tam w piątkę osób i zazwyczaj sobie gadamy albo śpiewamy piosenki, albo niektórzy śpią, bo są po prostu już tak zmęczeni castingami albo pracą wczorajszą, że idą spać. No i zazwyczaj jeździmy tymi autami, ponieważ w Europie jest tak, nie wiem, czy osoby mnie oglądają, które są modelem albo modelką, albo oglądacie to z zaciekawieniem, bo chcecie zostać modelem albo modelką, to w Europie jest zazwyczaj tak, że po prostu się chodzi samemu. E, Kupujecie sobie kartę metra i łazicie sobie sami, chociaż czekajcie, w Japonii podobno, e, jeszcze też się chodzi samemu. No to dobra, no to jest różnie, co nie? <laughs> Ale w Korei e, jest tak, że jeździmy sobie autem i mi się to podoba, szczerze, no bo e, dzięki temu się nie boję, że się spóźnię, a jak się spóźnię, no to to nie jest moja wina, no że chyba bym zaspała i przez to się wszyscy spóźnią, no to jest to już moja wina, ale tak, no to jeździmy sobie autem. Po drugie, Korea jest strasznie zakorkowana, e, także e, macie czas, żeby oglądać sobie e, seriale. Ja oglądałam sobie Lucyfera. E, chciałam się zrelaksować, wiecie, no bo jak jeżdżę autem trzy godziny, no to powiem Wam, że jest nieźle. E, także tak to wygląda, jeździmy sobie autami. Na castingach e, jest też tak, że przedstawia nas nasz, na, nas nasz menadżer. Przepraszam, ale miałam niedawno zmienione druty i tak se plenię, że to jest tragedia. Naprawdę, ale zaczynam się już z tego śmiać, bo nie umiem niektórych słów dobrze wypowiedzieć. Dobra, ale na castingach przy- przedstawia nas menadżer, e, ponieważ to już jest chyba taka tradycja w tej Korei w modelingu, że no nie wchodzimy na casting i nie mówimy Hi, my name is Olivia, e, tylko po prostu menadżer nas przedstawia i mówi: cześć, to jest Oliwia, cześć, to jest Julka, cześć, to jest na przykład Tina i po prostu mówi na przykład coś o nas. I zazwyczaj wy nie wiecie, co on mówi, ale pewnie dobre rzeczy, no bo każdy chce dostać pracę. Mm, Także jest zazwyczaj śmiesznie. Później um, coś tam pracodawca się zazwyczaj was coś spyta na tym castingu, ale nie są jakieś tam, wiecie, to jakieś tam dłuższe rozmowy, ponieważ no nie za bardzo, na razie jesteście tylko na castingu, macie przymierzyć ciuchy, pokazać się z jak najlepszej strony i czy w ogóle te ciuchy na was dobrze leżą. Także zawsze z nami jeździ menadżer na te castingi, który nam pomaga, przedstawia nas, no i pomaga nam na przykład, jak nie, chce, nie da się zapiąć na przykład sukienki, no to możecie e, mu powiedzieć, że zaraz wyjdziecie i żeby tylko dopiął tą sukienkę, Ale to jest szczerze mówiąc różnie, no bo zazwyczaj lepiej było, jak to by była menadżer kobieta i też są menadżerki kobiety, ale jak ja miałam jakieś problemy, na przykład, nie wiem, z założeniem buta, no to mówiłam mojemu menadżerowi, czy by mógł powiedzieć kliencie, czy by mógł mi pomóc założyć tego buta. A jak była z nami menadżerka, no to zawsze jej mówiłam, czy by mogła mi tylko dopiąć tą sukienkę, e, czy coś, bo nie dam rady i zawsze pomagała. Ale to było różnie, bo nie jest tak, że macie jednego menadżera na castingach, tylko zazwyczaj jest to pomieszanie. U mnie była na przykład Sue, którą tak kocham i za nią tęsknię, i był też e, Mark. I on z nami też jeździł na te castingi, ale to bywało różnie, zazwyczaj kto jaki miał grafik i kto kiedy mógł. Słuchajcie, kochani, też ważną kwestią na castingach w Korei, ogólnie na każdych castingach wydaje mi się, jest ubiór i wygląd. Akurat w Korei, jeżeli chodzi o na przykład wygląd i kwestie makijażowe, jest tak, że nie możemy się kompletnie malować i naprawdę zero tego makijażu. Spotkałam się kiedyś z jedną dziewczyną, która po prostu była pomalowana, bo nie wiedziała i był to jej pierwszy dzień. E, akurat wtedy z nią rozmawiałam wcześniej, no i niestety miała makijaż i bardzo się to nie spodobało klientowi, bo to Ty jesteś, tak głupio powiem, płótnem, na którym ten projektant czy Twój pracodawca chce na Tobie coś stworzyć, tak? Chce Ciebie widzieć tak czysto, bez jakiegoś makijażu, ani bez jakiejś, wiecie, konkretnej fryzury, bo Wy jesteście tym płótnem, tak to się mówi w modelingu, nie umiem tego tak lepiej wytłumaczyć i po prostu, no nie za bardzo, żebyśmy mieli ten makijaż albo jakąś tam, wiecie, fryzurę jakąś pokaźną, tak jak ja teraz mam na przykład loki zrobione, no to to nie jest za bardzo okej. Jeżeli chodzi o wygląd, taki, jeżeli chodzi o na przykład czystość, może tak powiem, no to musicie być cały czas zadbane, nie może być jakiś brud pod paznokciami, nie możecie mieć jakiegoś zdartego lakieru, a w ogóle chyba nie za bardzo, żebyście miały pomalowane paznokcie. Musicie mieć czyste włosy, nie mogą być to włosy tłuste. Codziennie rano najlepiej się umyć, żebyście pachniały i były takie świeże, bo jednak przymierzacie na tych castingach te ciuchy i jest to bardzo ważne. Jeżeli chodzi o ubrania, no to to już zależy. Yy, miałam znajomych, którzy byli w innej agencji i na przykład mieli tak, że mogli zazwyczaj ubierać się tak jak chcą, tylko żeby nie był to jakiś, wiecie, wyzywający ubiór czy coś w tym stylu. I mogli się ubierać jak chcą, a u mnie w agencji było tak, że musieliśmy się ubierać po prostu na czarno albo na czarno-biało. Chodziło o to po prostu, żebyśmy wyglądały elegancko i typowo na castingi. Tak jak na przykład czarne spodnie mogą być lekko luźniejsze, takie garniturowe albo rurki, do tego jakaś bluzeczka na ramionczkach czy jakiś top, no i na przykład marynarka albo skóra i tak to wyglądało, albo jakaś skórzana spódniczka, do tego jakiś czarny top, no wszystko tak, wiecie, elegancko i tak czysto, żeby nie było jakiejś na przykład różowej bluzki do y, czarnych spodni, tylko po prostu chcieli, żeby to było tak z klasą, tak oni to twierdzili. No i tak po prostu musieliśmy się ubierać w innych agencjach, także było różnie, ale mówię Wam na moim przykładzie, to jak to u mnie wyglądało. No i mam nadzieję, że dobrze Wam te castingi wytłumaczyłam, ale jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, to możecie na spokojnie zadawać.
Dobra, ale teraz zacznijmy już od pracy, bo jest to w sumie ważna chyba kwestia. Jak Wam wcześniej mówiłam, dowiadujecie się dzień wcześniej, że macie pracę, ale raz zdarzyła mi się sytuacja, że moja agencja nie mogła wytrzymać, tylko musiała mi już wcześniej powiedzieć i byłam bardzo z tego powodu zadowolona, że robię na przykład magazyn. I byli tak szczęśliwi, że musieli mi to powiedzieć tydzień wcześniej, no i tydzień wcześniej wiedziałam, ale była to jedna taka wyjątkowa sytuacja, ale zazwyczaj wiemy dzień wcześniej, że mamy jakąś pracę, tak jak Wam mówiłam wcześniej, o na przykład osiemnastej. I ważną kwestią jest to, że nie możecie się naprawdę spóźniać na tą pracę, bo jest to ważne. No i na tą pracę także jedziecie autem. Także zawozi Was autem na przykład modelingowym, tak, agencji, albo taksówką jedziecie do tej pracy i jedzie z Wami booker, menadżer, jak to woli, to tam sobie nazywa. Ja zazwyczaj mówię booker, bo jakoś tak się przyzwyczaiłam, a ten menadżer to dla mnie takie trochę dziwne. Także jedziecie sobie na przykład z tym bookerem na pracę i on jest z Wami wtedy od początku do końca. Czasami Was odwożą do domu, jeżeli jedziecie taksówką, to czasami jest tak, że jedzie z Wami ten booker, albo po prostu Was wysyła tą taksówką do domu bezpiecznie, wiecie, zawozi Was taksówkarz i w ogóle pod sam dom, albo jedzie z Wami po prostu, to jest w zależności. No i to spóźnianie naprawdę jest bardzo ważne, no bo, no nie wiem, ja się nigdy nie spotkałam z tym, żebym ja się spóźniła do pracy, bo zazwyczaj wstaję trzy godziny wcześniej, bo się boję. Jestem z tych typu ludzi, co jak coś mają na drugi dzień, to ja nie mogę spać i w ogóle. A było to ciężkie, bo w Korei mam praktycznie codziennie pracę i ja codziennie nie mogłam spać, bo się codziennie bałam po prostu, że zaśpię. I nastawiałam sobie dwadzieścia pięć chyba budzików na rano, bo się bałam, no bo nie chciałam się po prostu spóźnić, bo byłoby to niekompetentne i nieprofesjonalne. Jak Wam wcześniej mówiłam, wygląd do pracy jest bardzo ważny i ten prysznic z rana jest mega ważny, ponieważ pracujecie długo, czasami po prostu no, wypada. Także mycie włosów z rana wydaje mi się, że też jest bardzo ważne, bo później wiecie, w pracy jest wiele stylizacji włosów i w ogóle, także lepiej, żeby te włosy były naprawdę umyte rano. I jeżeli chodzi o wygląd, no to wtrącę tutaj także, że w modelingu do pracy trzeba mieć zawsze bieliznę cielistą i jest to bardzo wymagane, nie jakaś koronka, naprawdę nie. Zero, serio, to trzeba sobie już wyrzucić z głowy po prostu. Nie jakieś, wiecie, pokaźne staniki, tylko po prostu bielizna cielista. Jakbym miała ją przy sobie, to bym po prostu Wam stanik pokazała jedynie cielisty, ale nie mam przy sobie, jest akurat w praniu, bo przydają mi się także na co dzień i to serio. Jak zaczęłam pracę w modelingu, to Um, po prostu te staniki mi się jakoś przydają do białych bluzek czy coś takiego, no naprawdę są mega spoko i nie widać ich tak, dlatego ta bielizna jest potrzebna, ponieważ klient nie chce za bardzo, żeby coś tam się odznaczało na waszych ubra- na tych ubraniach, które musicie dla niego pokazać, wiecie, na przykład do lookbooka czy na jakiejś sesji, e, więc po prostu musi być ta bielizna cielista i majtki bezszwowe także cieliste, no bo e, też się nie mogą za bardzo odznaczać.
Jak już gadamy o tej pracy, to pewnie większość z Was interesuje, ile tak, Oliwia, sobie pracujesz w tym modelingu, po ile godzin. I jest to naprawdę różnie. W Korei było tak, że pracowałam, był half day i full day. I było to tak, że half day był chyba na sześć godzin, a full day był na dziewięć godzin. Tylko do full day'a mogłeś dostać overtime. I wtedy mogło to nawet, nawet trwać po dwanaście godzin, po trzynaście godzin. Moja najdłuższa praca w Korei było to piętnaście, nawet mogłabym policzyć, że szesnaście godzin, bo tam jeden dojazd potrzebowałam godzinę, więc wtedy także pracowałam. A jakbym już w ogóle doliczyła jeszcze godzinę, jeszcze jedną jazdy do takiego studia, no to to już w ogóle wyszłoby bardzo długo i wtedy pracowałam oj, od popołudnia do samego ranka na następny dzień, także była to tragedia, ale wspominam tą pracę chyba szczerze mówiąc najlepiej, bo poznałam wielu wspaniałych ludzi, wielu fajnych fotografów, kamerzystów, no było naprawdę bardzo fajnie. A jeżeli chodzi o e, przerwy w pracy, to jest to różnie, serio, naprawdę. E, czasami dostajecie na przykład obiad na pracy, bo pracujecie długo, no i na przykład twój pracodawca i stylistki, fryzjerzy, make-upiści jedzą, no to ty także jesz. E, ale czasami jest tak, że pracujecie krótko, więc nawet nie ma sensu jedzenia na tej pracy, także możecie wziąć swojego boksika do pracy z jedzeniem, bo niektórzy tak robią, albo po prostu przeczekać tą pracę, bo i tak szczerze powiem Wam, że tyle się dzieje na pracy w modelingu, że czasami nawet nie ma czasu, więc jest to różnie z tymi pracami i nie jestem w stanie Wam tego tak określić, że na przykład są trzy przerwy w trakcie całego full day'a. No, no niestety nie, bo to jest naprawdę bardzo różnie. Także do tej mojej całej wypowiedzi chciałam Wam tutaj wtrącić czas wolny. Kiedy byłam teraz w Korei przez te dwa miesiące, mój czas wolny był troszkę bardzo ograniczony. Kiedy nie ma tego, co się dzieje na świecie, jest super. Zwiedzacie, podróżujecie, spotykacie się ze znajomymi, robicie co chcecie, chodzicie do restauracji, do muzeum, do aquaparków, wszędzie. Jak jest to, co się dzieje teraz, no to jest lipa. Niestety za dużo nie zwiedziłam, za dużo nie zobaczyłam, nie mogłam się spotykać z moimi znajomymi. Um, testy też było ich wiele, no po prostu było to bardzo ograniczone. Agencja po prostu chciała o nas zadbać jak najlepiej, żebyśmy po prostu nie zachorowali i też się nie dziwię, no bo jednak jak zachorujemy, to nie pracujemy, tak? Także za dużo nie mogliśmy robić, no i te dwa miesiące były lekko ciężkie, no bo tak, wiecie, spędzacie ten czas z osobami, którymi mieszkacie, współlokatorami i w ogóle, ale jednak chcecie poznać nowe osoby, chcecie spotkać się z, z waszymi znajomymi z innych agencji na przykład. I niestety nie możecie, ponieważ jest taka sytuacja, jaka jest i jest bardzo ciężko. Musieliśmy cały czas też chodzić w maseczkach, także niektórym się po prostu już nie chciało wychodzić, no bo było to męczące, jak po całym dniu castingów siedziałeś w tej maseczce, jeszcze musisz wychodzić e, na spacer też w masce, Musisz uważać, żeby, wiecie, się nie zarazić czy coś takiego. No zero, no, zero tego kontaktu z innymi ludźmi, także było ciężko, ale jak nie ma tego, co się dzieje, to jest super i z tego, co mi osoby opowiadały, które były już na przykład w Korei trzeci raz, mówiły, że było mega i że jak nie ma tego czegoś w tym kraju, to jest świetnie i że można wiele osób spotkać, poznaje się nowe kultury, chodzi się z tymi ludźmi gdzieś, wiecie, no jest wiele atrakcji w Korei, naprawdę. No i niestety ja zwiedziłam jedną trzecią i bardzo żałuję, no ale nie jest to moja wina, tylko tego, co się dzieje. I jestem bardzo na to zła. <laughs> Dobra kochani, ale to by było na tyle. Mam nadzieję, że powiedziałam Wam wszystko, co wiedziałam, ale możecie mi w tym pomóc, bo możecie zadawać pytania jeszcze w komentarzach i mogę nagrać drugą na przykład część dzięki Wam. Także pytajcie śmiało, naprawdę, nie obrażę się, wręcz będę bardzo szczęśliwa i zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, no i łapek w górę albo w dół, to już od Was zależy. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku albo vlogu. No tego jeszcze nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba w vlogu zrobimy sobie jakiegoś luźnego vloga. Także miłego dnia i do następnego vloga. Pa, pa.